Twoje radio gra cuda każdego dnia.
Witaj! Dobrze, że jesteś. Twoje radio gra. Cuda każdego dnia. Oglądaj, posłuchaj i zobacz, jak Bóg przemienia twoje życie. Nie wyręczaj dziecka. Nie umiesz? Za trudne? Daj, zrobię to za ciebie. Czy nie tak właśnie często reagujemy jako rodzice, kiedy słyszymy od naszych dzieci, że czegoś nie potrafią? A kiedy stają się starsze, chcemy, by miały lepiej niż my. Chronimy je przed bólem, przed rozczarowaniem, przed błędami, które sami popełniliśmy. Ale w tej dobrej intencji często nieświadomie zabieramy im szansę na rozwój. Zamiast przygotować dziecko do życia, uczymy je zależności. I niechcący wychowujemy osobę pełną lęku, niepewności i braku wiary w siebie. Dziś kończymy cykl rozważań o tym, jak mądrze towarzyszyć dziecku na drodze jego rozwoju. Wierzę, że niektóre wskazówki były dla Ciebie wartościowe. Jednym z największych błędów rodzicielskich jest pragnienie, by usuwać każdą przeszkodę z drogi dziecka. A przecież to właśnie pokonywanie trudności, podejmowanie wyzwań, popełnianie błędów i stawanie na nogi po porażkach kształtuje charakter. Jeśli twoje dziecko utknęło na pierwszej przeszkodzie i się poddaje, bo czegoś jeszcze nie potrafi, nie rób tego za nie. Bądź obok i powiedz, jeszcze tego nie umiesz, jeszcze nie dziś, ale dasz radę. Nikt nie rodzi się gotowy. Wszyscy uczymy się chodzić, mówić, pisać. Rozwijamy się właśnie wtedy, gdy coś nam nie wychodzi. Nie wtedy, gdy wszystko idzie łatwo. Pewna nauczycielka, gdy dziecko poprosiło ją o pomoc przy odkręceniu butelki, powiedziała: wyobraź sobie, że jesteś sam na pustyni i bardzo chce ci się pić. Co zrobisz? Zamiast wyręczyć, zachęciła do kreatywności. Możesz pomóc, ale tylko wtedy, gdy to naprawdę konieczne, nie wcześniej. Ty również, jako dorosły, w wielu rzeczach sobie nie radzisz, ale nie poddajesz się, próbujesz, uczysz się i właśnie w tym możesz być zachętą dla swojego dziecka. Apostoł Paweł napisał: nie jestem jeszcze tym, kim chciałbym być, ale skupiam całą moją siłę na jednym, zapominając o tym, co było. Sięgam po to, co przede mną. Biegnę, aby osiągnąć cel i odebrać nagrodę przygotowaną przez Boga dla tych, którzy zostali powołani przez Chrystusa Jezusa. Pomódlmy się wspólnie. Kochany Panie, dziękuję Ci, że nie usuwasz z mojej drogi każdej przeszkody. Dziękuję, że stawiasz przede mną wyzwania, bo zależy Ci na moim wzroście, na moim dojrzewaniu i na moim dotarciu do celu. Chcę być dla mojego dziecka prawdziwą zachętą. Błogosław dziś moje dziecko, wypowiedz teraz jego imię. Pomóż mu odkrywać jego dary, uczyć się wytrwałości i odwagi. Amen. Opracowanie Andrzej Till i Bogusia Król. Dziękuję, że jesteś.
Masz ochotę na dawkę pozytywnej energii? Nasze radio ci to zagwarantuje. Największa dawka najlepszych hitów.
Gorąca nowość.
Nie wyręczaj mnie, naucz mnie ufać, pozwól mi wzrastać. Zamiast zabrać ciężar z moich rąk, ty uczysz mnie, jak nieść go krok po kroku. Zamiast mówić zostaw, mówisz spróbuj znów. I w tej wolności odnajduję swój ruch. Nie jestem już dzieckiem ukrytym w cieniu. Chcę dorastać w Twoim imieniu. Nie wyręczaj mnie, chcę wstać sam, nawet jeśli upadnę jeszcze raz. Daj mi przestrzeń, daj mi czas, Twój głos w sercu to mój kompas. Nie chcę łatwej drogi, chcę prawdziwej siły, bo tylko tak zrozumiem, że naprawdę żyję. Czasem łzy spadają mi na twarz, ale wiem, że to nauka, nie porażka. Nie chcę być trzymany jak ptak w klatce, chcę rozwinąć skrzydła w Twojej łasce. Pozwól mi odkrywać, co znaczy ufać. Pozwól mi w walce się nie cofać. Nie wyręczaj mnie, chcę wstać sam, nawet jeśli upadnę jeszcze raz. Daj mi przestrzeń, daj mi czas, Twój głos w sercu to mój kompas. Nie chcę łatwej drogi, chcę prawdziwej siły, bo tylko tak zrozumiem, że naprawdę żyję. Jeśli zamilknę, ty mnie odnajdziesz. Jeśli się zgubię, ty mnie prowadzisz. Nie potrzebuję kogoś, kto mnie niesie, lecz kogoś, kto mnie wspiera w procesie. Jeśli zamilknę, ty mnie odnajdziesz. Jeśli się zgubię, ty mnie prowadzisz. Nie potrzebuję kogoś, kto mnie niesie, lecz kogoś, kto mnie wspiera w procesie. Nie wyręczaj mnie, daj mi sam stanąć w prawdzie, nawet jeśli zadrżę. Ty jesteś ojcem, który wierzy w dzieci, który nie zabiera krzyża, ale niesie w modlitwie. Nie wyręczaj mnie, ale nie opuszczaj. Naucz mnie ufać i wzrastać z Tobą.
Słuchasz polskich hitów.